Filip Lewandowski dla Centrum Medycznego MML, a ze mną Marcin Wrzosek. Czołem.
Cześć, dzielny pacjent Marcin Wrzosek.
Tak, o, idzie nasza chyba kawa, zapraszamy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki serdeczne. Chyba twoja pierwsza wizyta w MML.
To jest moja druga wizyta.
No, bo dzisiaj jest konsultacja.
Nie, miałem zabieg prostowania nosa i przegrody nosowej.
A, okej.
Tak, chyba 2 lata temu bodajże, po walce z Borysem miałem złamaną rękę, więc zdecydowałem się na operację prostowania przegrody, ponieważ miałem straszny problem z oddychaniem. Miałem praktycznie niedrożną w 70% jedną dziurkę i MML wtedy zrobił super robotę i naprawił mi nosek. A dzisiaj biceps, więc miejmy nadzieję, że to nie do 3 razy sztuka i na tym się zakończy moja przygoda z kontuzjami i leczeniem w MML-u, ale naprawdę super obsługa i sami fachowcy tutaj.
Biceps zerwany, tak? Ten biceps, ta kontuzja, on się zerwał podczas walki na Prime MMA, prawda?
Na Fame MMA.
Na Fame, przepraszam. Z Dariusem, tak, racja.
Biceps zerwał się w połowie drugiej rundy i pół walki walczyłem z zerwanym bicepsem. Można się przyjrzeć, że jak tylko ściemniałem prawą ręką, biłem tylko lewą i jak już to tak 2 razy go dotknąłem i pożałowałem tego od razu, bo no, ból był dość solidny. I po prostu to było takie uczucie po prostu jakby stracił po części siłę w ręku i miał mega mocny skurcz w ręku. Jak tylko spojrzałem na biceps, biceps był tutaj w połowie, że tak powiem, gdzie powinien się znajdować, zwinięty cały. No i jednak udało się kontynuować walkę, wygrać walkę, więc było to o tyle mniej bolesne.
To kiedy powrót, powiedz, po takim zabiegu, po takiej operacji?
Po wizycie kontrolnej doktor powiedział, że około 3 miesiące do kolejnej walki przynajmniej trzeba zrobić. Mówi, że wszystko bardzo ładnie się goi, więc mówi, że za około 6 tygodni będę mógł już zacząć delikatnie tą rękę trenować. No i liczę, że po 10 tygodniach będę już sprawny.
Czyli zawodowy sport to zdrowie, krótko mówiąc.
<laughs> Tak mówią, ale myślę, że kłamią. Żaden sport na poziomie zawodowym nie jest zdrowy, ale jakby każdy sportowiec, czy tak jak ja, w moim przypadku gladiator, liczy się z tymi kontuzjami, tak? To jest część tego sportu. Ja już w swojej karierze 10 razy około złamałem śródręcze, dłoń. Wydaje mi się, że miało to też dużo związek z tym, że bardzo ekstremalnie ścinałem wagę i po prostu mój organizm był, po prostu brakowało mi minerałów i zganiam to na to. Ale tak, 10 razy złamałem śródręcze, raz miałem poważny uraz dysku, pęknięty dysk. Na szczęście bezoperacyjnie udało się to naprawić dzięki mojemu wspaniałemu magikowi, fizjoterapeucie, który leczył mnie, jak mieszkałem w Łodzi, panu Jarkowi Świderskiemu. No i tutaj zabiegi, które przybyłem Miałem przeprowadzone w MML-u, czyli nosek, tak, od wielokrotnych złamań. No, pani doktor Gerwel, jak mnie tutaj zobaczyła w MML-u, to powiedziała, że mam labirynt w nosie generalnie, więc naprawdę super, super się to zajęli. No i uważam, to chyba jedna z takich moich poważniejszych kontuzji zerwanych całkowicie biceps, więc też naprawdę jestem bardzo wdzięczny tutaj lekarzom, doktorowi Zaborowskiemu. Dziwny zbieg okoliczności, ponieważ mój trener, tak wieloletni, no, o tym samym nazwisku, muszę sprawdzić, jakie są tam, może jakieś rodzinne powikłania tam są, ale super się mną zajął, tak jak mój trener Zaborowski zajmował się mną na sali.
Znamy cię z UFC, znamy cię z KSW, teraz bijesz się w organizacjach takich jak Prime, już o niej powiedziałem, Fame MMA.
Tak.
Skąd taka decyzja? Bo pewnie dużo osób się zastanawia.
Wiesz co, wydaje mi się, że to była naturalna jakby ewolucja mojej kariery i powalczyłem na tych zawodowych galach swoje, że tak powiem, już nikomu nie muszę już nic udowadniać, że tak powiem, swoje zrobiłem. No i jakby zawsze, zresztą znamy się już jakiś czas i zawsze nie ukrywałem, że show biznes ciągnie mnie do tego show biznesu i to jest jakby kierunek, w który chcę pójść. Kiedy pojawiły się te organizacje freakowe, od samego początku mega mi się te gale podobały, podobał mi się sposób, oczywiście nie mówię tutaj o tych patologicznych częściach, tak, no bo wiadomo, że mają one swoją też niechlubną stronę, tak? No i to mi się akurat nie podobało, ale bardzo podobało mi się to, w jaki sposób promują, nakręcają te walki, robią całą tą otoczkę wokół tych gal poprzez te wszystkie programy, face to face, konferencje, tak? Wydawało mi się to świetny sposób na promocję. Ty jako specjalista od marketingu również pewnie nie pozostało ci to obojętne, tak? I od samego początku mi się to podobało i od samego początku przeczuwałem, że moja kariera się potoczy w tamtą stronę. No i tak jak powiedziałem, kiedy nadarzyła się okazja zawalczyć dla Fame'u pierwszy raz, no to mega się ucieszyłem. Czułem, że to jest jakby moje przeznaczenie. Ja też mówię, starzeję się, mam już 35 lat i nie ukrywam, że jeszcze nie teraz oczywiście, bo teraz jestem w swoim szczycie, ale za parę lat może już byłoby mi ciężej konkurować z tymi młodymi kotami, tak jak Saladin Parnas. Powiedzmy, no to jest chłopak, który ma 20 kilka lat, tak, i mój pojedynek z nim jakby no pokazał, że ja jako trzydziestokilkuletni wtedy bodajże już zawodnik odstawałem od niego szybkością, więc no ta szybkość z czasem odchodzi, ale myślę, że na tych galach freakowych jeszcze nie jednemu cwaniaczkowi mogę utrzeć nosa.
To jest ciekawa rzecz, to o czym powiedziałeś, że byłeś od razu tak pozytywnie nastawiony do freak fightów, bo pamiętam, że w środowisku MMA, w którym też jestem, od tej dziennikarskiej strony raczej te organizacje się hejtowało, a ty od razu byłeś na tak. Teraz ten trend się odwrócił, to znaczy tacy zawodnicy nawet jak Michał Materla mówili, że oni by chętnie zawalczyli dla Fame, no bo dobrze płacą.
Oczywiście, ale z takimi zawodnikami, jakim jest Michał Materla, jest jeden generalny problem.
Nikt nie chce z nimi zawalczyć, bo się ich boją, tak? Dlatego i to jest szansa dla tych mniejszych zawodników, takich jak ja, no bo na logikę patrząc, kto by tam nie bał się wyjść z Michałem Materlą? Michał Materla by tam zabił każdego z nich.
Mniejszych wagowo oczywiście.
I tych większych tak samo, bo on, Michał, waży pod 100 kilo, tak? Jak jest w sezonie, podejrzewam, tutaj nie musiałby robić wagi, tak? Nawet jakby zbił tą wagę do tych 84 kilo, gdzie on zawsze miał problemy ze zbijaniem wagi do tych 84, no to myślę, że potem ważyłby z 90, no to taki 90-kilowy morderca, że tak powiem, gołymi rękami, no to takiego heavyweighta, który nie ma do czynienia, dopiero zaczyna swoją przygodę, załóżmy jakiegoś kulturystę czy strongmana, no to ja nie daję takiemu człowiekowi z Michałem Materli 30 sekund, tak.
Czyli to jest szansa dla mniejszych, dla zawodników z niższych kategorii wagowych, o to mi chodziło, tak?
Według mnie tak.
Takich jak...
Jest bardzo duża szansa właśnie dla na przykład, no było widać, Norman Parke, ja, teraz Daniel Rutkowski też wszedł, chociaż, gdzie tam wypowiedział się nawet, że od samego początku hejtował to, no ale teraz jak trzeba płynąć z prądem, tak? No, że tak powiem, więc cieszę się, że przecierałem te szlaki dla polskich zawodników. Nie pierwszy, nie ostatni raz.
Dobra kasa jest we freak fightach, bo słyszałem takie teorie, że za trenowanie freakowego zawodnika przez takiego zawodnika no z tego sportu takiego hardkorowego jest większa kasa niż za jego walki.
Wiesz co, no ja ci powiem, że trenowałem już najpierw, zanim wystąpiłem, jedną zawodniczkę, Ewelonę, którą pozdrawiam. No i za trenowanie jej dostałem kilkukrotność mojego wynagrodzenia za na przykład pierwszą walkę w MMA, więc tak, ale nie za moje walki w KSW, za moje walki w KSW dostawałem o wiele więcej.
Tu się pojawia ciekawe...
Ale tutaj dostaję jeszcze więcej, tak, więc jakby, tak jak wspomniałem, przepraszam, że ci <laughs> wchodzę słowo, ale tak jak powiedziałem, że to jest naturalna ewolucja i progresja mojej kariery, wiąże się też z progresją wynagrodzenia, więc wszystko idzie w dobrą stronę.
Jasne, nie. To powiedz, twoim zdaniem tacy zawodnicy z tych stricte sportowych gal będą przechodzili do tych freakowych i to się kiedyś po prostu tak przemiesza, że już nie będzie tego rozróżnienia na organizacje stricte freakowe i stricte sportowe?
Jest jeden problem z tymi zawodnikami. Nie każdy będzie mógł przejść, bo nie każdy jest na tyle charyzmatyczny i na tyle barwny, tak, żeby przejść, tak? Przecież nikt nie będzie sięgał po gości, którzy są mrukami lub w wywiadzie po prostu powiedzą szacunek do przeciwnika, a klatka zweryfikuje i może jak Bóg da, to wygram, tak? No takich zawodników na pewno raczej te organizacje będą omijały szerokim łukiem, bo nie ukrywajmy, ale tutaj chodzi o show, tak? Trzeba trochę poddymić i to jest, że tak powiem, kluczowa, myślę, rola tych zawodników, tak? Oni muszą robić wokół siebie trochę szumu i dzięki temu sprzedawać subskrypcje i bilety.
O to tutaj chodzi. Ja to robię i jeszcze obijam sobie przy okazji zawodników. Mam z tego dużo fanów.
Wspomniałeś o KSW. Co z KSW, jeżeli chodzi o ciebie? Bo no, walczyłeś z Don Kasjo, przegrałeś tę walkę. Obecny był tam wtedy Maciej Kawulski i on przed tą walką mówił, że jeżeli ją przegrasz, to nie ma dla ciebie miejsca w KSW. Minęło już trochę czasu. Jak to wszystko wygląda? Jakie wy macie relacje w ogóle?
Wiesz co, od tego czasu rozmawialiśmy bodajże 2 razy w dniu następnym i kilka dni później, potem kontakt się urwał. Ja nie mam za złe tego, że rozwiązali kontrakt, bo sam powiedziałem, że jeżeli przegram z Don Kasjo, to sam się zwolnię. I to było tylko wyprzedzili mnie, że tak powiem, bo od razu na drugi dzień już Maciek miał już przygotowanego posta i go po prostu opublikował. To było, że tak powiem, nieuniknione. Ja bym sam to zrobił jako człowiek, który szanuje swoje słowo. I co, no myślę, że KSW ma się świetnie, tak samo jak ja mam się świetnie, więc myślę, że nikomu z nas to jakby nie przysporzyło zbyt wielu kłopotów. Ja życzę im jak najlepiej, tak naprawdę.
Jasne.
Nie wykluczone, że nasze drogi się zejdą, ale szczerze mówiąc wątpię.
Ciekawe, ciekawe co mówisz. A jakie są twoje plany, jeżeli chodzi o te walki, nazwijmy to freakowe właśnie, kiedy już będziesz w pełni zdrowy?
Wiesz co, no mam naprawdę bardzo dużo ofert na tą chwilę i przede wszystkim mógłbym zawalczyć już w listopadzie, bo dostałem taką propozycję. Nie mogę zdradzić z kim, ale pewnie większość osób się domyśla. Ale no niestety doktor dzisiaj powiedział, że to jest wykluczone, żebym za 8 tygodni walczył, więc podejrzewam, że na pierwszej gali w nowym roku na Fejmie wystąpię lub no, może gdzieś indziej, może na Prime. Zobaczymy.
Jakieś nazwiska, takie, z którymi chciałbyś się zmierzyć, poza tym, o którym teraz, nazwijmy to, wspomniałeś?
Lista jest długa, ale sam na niej. Kolejność dowolna. Arek, Arek, Arek Tańcula. Prokurator Szeliga. Arab. Kto jeszcze? No co no, to na razie tych trzech, tak, że tak powiem, pierwszych do oklepania.
Brzmi to wszystko bardzo ciekawie.
Oni mają aspiracje na zawodowe gale, tak? Arek Tańcula powiedział, że jego marzeniem jest zawalczyć w KSW. Nie oszukujmy się, z zawodnikiem w 93, no to poskładałby go każdy w KSW. Więc niech zacznie od takiego, który walczył kiedyś w 66 i udowodni swoją wartość. Podstarzałego, piórkowego. Ale myślę, że się odbije od tej ściany i zobaczy, gdzie jego miejsce w szeregu.
Byłeś w The Dobra, czekamy. Byłeś w The Ultimate Fighter.
Znasz Conora McGregora, czy on wie, co się dzieje w Polsce? Bo myślę, że jesteśmy no, takim specyficznym rynkiem, jeżeli chodzi o to MMA, bo te organizacje freakowe się bardzo mocno rozwijają. Jest Fame, jest High League, jest Prime MMA, to są takie trzy duże, wiesz, ale poza tym jest jeszcze szereg innych mniejszych i to wszystko rośnie.
Myślę, że w momentach, kiedy Conor trzeźwieje, myślę, że może sprawdzić, co się dzieje w Polsce i myślę, że wtedy właśnie, że na pewno jest świadomy tego, że co tutaj się dzieje, bo to nie przychodzi echem, myślę, w Europie nigdzie. Ostatnio miałem kontakt z Artemem Lobowem, umówiliśmy się bo był w Zakopanem na kilka dni i umówiliśmy się na piwko, ale niestety mój brat w tym samym terminie przyleciał z Anglii, no i jednak rodzina ponad wszystko i wybrałem spotkanie z bratem, ale mamy kontakt z Artemem bardzo dobry i na pewno wiedzą, co się tutaj dzieje, bo Artem często mi pisze gratulacje, a wydaje mi się, że oni są dość blisko. Z Conorem kontaktu na tą chwilę nie mam, ale jak powiedziałem, Conor myślę, że jest w stanie nieważkości większość czasu teraz. <laughs> Sądząc przynajmniej po jego wrzutkach na Instagram.
Zgadza się, wszystko ode mnie, miło cię było zobaczyć, wielkie dzięki, no i co, zdrowia życzę.
Dziękuję bardzo i ciebie również było bardzo miło widzieć.
Przybijam żółwia z tą ręką, dzięki.
Żółwik. Dziękuję bardzo.
Dzięki raz jeszcze.